Cześć, to ja, NASA Technic. Produkujemy trackery. Chcę Wam coś pokazać. Jeden z naszych projektów, nad którymi pracowaliśmy tej zimy. Zobaczcie sami. Instalacja na trackerach jednoosiowych dwa P. Dzisiaj uruchomiona. Wyprodukowana w Polsce przez nas. Żaden Chińczyk. My nazywamy się NASA Technic. Jesteśmy polskim producentem systemów nadążnych, jedno- i dwuosiowych. Urządzenia pracują w sposób synchroniczny. Wszystkie objęte są naszą gwarancją. Wszystkie wysyłają swoje parametry pracy do naszych serwerów, przez co dobrze kontrolujemy i znamy stan techniczny każdego z nich. Na każdym trackerze zainstalowano około czterdzieści kilowatów mocy, długości około pięćdziesięciu metrów, czterdzieści siedem z haczykiem z tego co pamiętam. Bardzo wiele osób pracowało, aby ten projekt dowieść do końca. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję Jarkowi Wyce za to, że zrobił tutaj całą ciężką pracę. Dzięki Wam wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia na następnej realizacji. Cześć.